Polonia Świdnica, Moto Jelcz Oława. Gospodarze z dobrym młynem, transparentem Ave Polonia odpalili race i świece dymne w barwach. Spalili też dywan z fantów koalicjantów przeciwnika. Kosmos Nowotoniec, Wisłoka Dębica. Dwudziestu dwóch kibiców Wisłoki na wyjazdowym meczu w półfinale Wojewódzkiego Pucharu Polski, w tym dwie osoby z Górnika Zabrze i jedna G K S Katowice. Jagiellonia Białystok dwa, Ł K S Łomża. Na finale Wojewódzkiego Pucharu Polski zameldowało się stu trzydziestu pięciu kibiców Ł K S-u, wspartych pięcioma kibicami z Szepietowa i jednym z Bydgoszczy. Wywieszają dwie flagi i prowadzą doping w asyście bębna. K S Wasilków, Ruch Wysokie Mazowieckie. Kibice K S Wasilków z oprawą, sektorówka Młody dwadzieścia trzy Wasilków oraz niebiesko-czerwone race w barwach. Tego dnia w młynie zebrało się około czterdziestu fanatyków z grupy Młoda Ultra K S Wasilków. Warto zaznaczyć, że była to druga oprawa w historii ruchu Ultras klubu. Kibiców gości nie stwierdzono.